Learner's Dictionary, Part one hundred twenty-three.
Odsłuchaj nagrania. Powtarzaj za lektorem w myślach, a także na głos, jeśli to możliwe.
Awful. I had an awful day at work.
I had an awful day at work.
Miałem okropny dzień w pracy. Jeszcze raz.
I had an awful day at work.
I had an awful day at work.
Miałem okropny dzień w pracy.
Kolejny przykład.
Awful. The weather was awful yesterday, with heavy rain and strong winds.
The weather was awful yesterday, with heavy rain and strong winds.
Wczoraj pogoda była okropna. Padał ulewny deszcz i wiał silny wiatr. Jeszcze raz.
The weather was awful yesterday, with heavy rain and strong winds.
The weather was awful yesterday, with heavy rain and strong winds.
Wczoraj pogoda była okropna. Padał ulewny deszcz i wiał silny wiatr.
A teraz zamieńmy zadania miejscami. Jak powiesz po angielsku, poczułam się okropnie po tym, jak nie dotrzymałam terminu. Jeszcze raz powtórzę zdanie. Poczułam się okropnie po tym, jak nie dotrzymałam terminu.
I felt awful after missing the deadline. I felt terrible because I missed my deadline. I felt awful after missing the deadline. I felt terrible because I missed my deadline.
I felt awful after missing the deadline. I felt terrible because I missed my deadline. I felt awful after missing the deadline. I felt terrible because I missed my deadline.
Zwróć uwagę na zdanie I felt awful after missing the deadline, które odnosi się do czasu przeszłego prostego past simple. Wyraz felt to druga forma czasownika nieregularnego to feel. Wszystkie trzy formy tego czasownika to feel, felt, felt.
God, your hair looks awful. I hope they let you in. God, your hair looks awful. I hope they let you in.